Pochwalony Jezus Chrystus. Piątek, pomału ostatki. My tymczasem chcemy cały czas być w Duchu Świętym. I jeżeli idziesz na zabawę, jeżeli chcesz tańczyć, w Duchu Świętym. Niech radość nasza będzie dzięki Bogu w nas. Cokolwiek robimy, jakkolwiek mamy wolny czas, wszystko w Bogu. Dzisiaj mamy taką sytuację w Ewangelii. Przyprowadzili do Jezusa głuchoniemego i prosili Go, żeby położył na niego rękę. A Jezus nie. Jezus wziął go na bok, osobno od tłumu, włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka, a spojrzawszy w niebo westchnął i rzekł do niego Efata, to znaczy otwórz się. Mamy, patrząc na Jezusa, pewne utarte jakieś drogi. One są. Dlatego, że znamy, że Jezus tak działa, że śpiewamy razem, że się modlimy, że jesteśmy w Kościele. I przychodzą do Jezusa i mówią, zrób tak, jak robisz zawsze. Połóż ręce i się pomódl. Tymczasem Jezus tego chorego chce uzdrowić i uzdrawia, ale wie, że dla niego potrzebne jest wzięcie go na bok, osobno od tłumu. Większość uzdrowień jest na oczach tłumu. Większość modlitw jest tak, że jesteśmy razem, modlimy się we wspólnocie, ale są takie szczególne, że idziemy z Jezusem sam na sam. Są osoby, które sobie bardzo cenią, że wejdą do kościoła i tam nie ma nikogo. Są w kruchcie, modlą się same i ważne jest dla nich, że jestem tylko ja i Jezus. Na osobności. Na osobności to też jest modlitwa w moim sercu, że się spotykam z Jezusem, tylko ja i On. W moim sercu, On tam mieszka, On tam ma swój dom i chcę być z Jezusem w moim sercu, na osobności. Potrzebne momenty, żeby dokonywały się cuda. One nie tworzą całości spotkania z Jezusem, ale są obecne. Jezus bierze na górę niektórych apostołów. Jezus sam idzie na górę, żeby się modlić, a tutaj bierze człowieka na bok osobno, żeby zrobić z nim coś, co trochę może krępuje, ale coś, co jest ważne, żeby był zdrowy. Pobądź z Jezusem na osobności. Dbaj o takie momenty. Może już teraz warto pomyśleć o jakimś postanowieniu wielkopostnym. W takim kierunku, żeby być osobno z Jezusem, żeby był na to czas, żeby być osobno w Bogu, z Bogiem, żeby patrzeć na swoje serce, dom Boga. Tam jestem ja i On, On i ja razem.
Na to spotkanie we dwoje z Bogiem błogosławię każdemu z Was. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie uśmiechnięty dzień, dużo radości. Duchu Święty uśmiechnięty, przyjdź. Tu jest teledysk Mocny w Duchu. Niech ta modlitwa nas rozpromienia. Bóg chce z nami działać. Działa w nas. Niech to będzie świadome współdziałanie z Bogiem. Do zobaczenia.